Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział pierwszy, wers ósmy.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Rozdział dwudziesty pierwszy Księgi Jeremiasza odsłania dramatyczne napięcie między królem Sedekiaszem a prorokiem, którego wcześniej prześladowano, a teraz rozpaczliwie poszukuje się jego wstawiennictwa. Sedekiasz, stojąc w obliczu oblężenia Jerozolimy przez babilońskiego króla Nabuchodonozora, wysyła do Jeremiasza Paszchura i kapłana Sofoniasza z błaganiem o modlitwę. Parafrazując, mówi: może Bóg uczyni cud jak za dawnych czasów, jak podczas inwazji Sanacheryba sto lat wcześniej. Paradoks tej sytuacji jest uderzający, bo ten sam prorok, który siedział w dybach jako obiekt szyderstwa, teraz nagle staje się ostatnią deską ratunku dla króla i narodu. Sedekiasz pragnie Bożej ochrony, ale bez bólu pokuty. Chce być chroniony przez tego, którego odrzucił jako pana swojego życia. Wiecie, to tak nie działa. Odpowiedź Boga przez usta Jeremiasza jest miażdżąca. Jahwe, boski wojownik, który przez wieki walczył za swój lud, teraz obróci się przeciwko niemu. Prorok używa znajomego języka świętej wojny, ale w odwróconej formie. Wyciągnięta ręka i silne ramię Boga będą skierowane przeciwko Jerozolimie, a nie przeciwko jej wrogom. Słyszymy z ust Jeremiasza jednoznaczny wyrok. Zaraza, miecz, głód spadną na miasto. Sedekiasz i jego poddani zostaną wydani w ręce Nabuchodonozora bez litości, oszczędzenia czy współczucia. Napięcie między królem a Bogiem wynika z fundamentalnego nieporozumienia. Sedekiasz traktuje Boga jak kogoś, kto jest zobowiązany do ochrony jego królestwa, nie rozumiejąc, że odrzucenie Bożego panowania pociąga za sobą utratę jego opieki. Dla współczesnego chrześcijanina ten tekst stanowi potężne ostrzeżenie przed instrumentalnym traktowaniem Boga, pragnieniem Jego błogosławieństw, ale bez poddania się Jego władzy. Sedekiasz chciał cudu bez nawrócenia, ochrony bez relacji, łaski bez przemiany serca. Dziś mierzymy się z podobnym problemem. Zgłoszeniem łaski bez pokuty, Ewangelią bez krzyża. Bóg nie da się z siebie naśmiewać, mówi apostoł Paweł, bo co człowiek sieje, to i żąć będzie. Jezus nie przyszedł przyklepać naszego starego, grzesznego życia. Przyszedł, aby to stare życie zakończyć i obdarzyć nas nowym życiem. Stare życie, mówiąc obrazowo, musi iść na śmietnik.
Jeremiasz, choć złamany i cierpiący, pozostał niezłomny, wierny swojemu powołaniu, mówił to, co przekazał mu Bóg, nawet jeśli wiązało się to z cierpieniem. I to jest zachęta, by głosić radykalne przesłanie Ewangelii, a nie jej znośną, możliwą do przełknięcia dla tego pokolenia wersję. To również wyzwanie dla nas, by w trudnych czasach nie dać się oszukać i szukać Boga, który jest tak naprawdę magicznym rozwiązaniem naszych problemów, zamiast codziennie poddawać się Jego panowaniu, Jego woli, kochać Go, kochać to, co On kocha, szczególnie tych, którzy są na marginesie społeczeństwa. Kochani, ostatecznie wszyscy będziemy musieli stanąć przed Trybunałem Chrystusa, obyśmy stanęli tam bez lęku, wiedząc, do kogo należymy, żebyśmy stanęli tam z żywą wiarą, z pewnością zbawienia. Tego wam i sobie przy okazji serdecznie życzę. Kochani, oprócz Księgi Jeremiasza pozostajemy w ciągu czytania Ksiąg Sędziów, Zachariasza i drugiej Księgi Kronik. Życzę wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament. Księgi historyczne, Księga Sędziów, rozdział piętnasty. Utarczki z Filistynami.
Po pewnym czasie, w dniach zbioru pszenicy, Samson z jagnięciem z kóz poszedł odwiedzić swoją żonę. Powiedział: niech wejdę do mojej żony, do jej izby. Ale jego ojciec nie dał mu tam wejść. Jej ojciec powiedział: naprawdę powiedziałem sobie, że ją całkiem znienawidziłeś i dałem ją twojemu drużbie. Czy jej młodsza siostra nie jest lepsza od niej? Niech ona będzie dla ciebie zamiast tamtej. Samson jednak powiedział do nich: tym razem będę niewinny wobec Filistynów, jeśli zrobię im coś złego. Poszedł więc Samson, schwytał trzysta lisów, następnie wziął pochodnie, zwrócił ogon do ogona i umieścił jedną pochodnię w środku, między dwoma ogonami. Pozapalał te pochodnie i pognał lisy w łany Filistynów. Tak spalił zarówno stogi, jak i łany zbóż, winnice oraz oliwniki. Filistyni mówili, kto to zrobił, i powiedziano im: Samson, zięć Timnity, gdyż ten wziął jego żonę i oddał ją jego drużbie. Filistyni poszli więc i spalili ją oraz jej ojca w ogniu. Wtedy Samson powiedział do nich: skoro tak robicie, to owszem, zemszczę się na was i dopiero wtedy przestanę. I zadał im wielki cios, udo przy biodrze, po czym zszedł i zamieszkał w grocie skalnej Etam. Wówczas Filistyni wyruszyli, rozłożyli się obozem w Judzie i rozstawili się w Lechi. Wtedy Judejczycy zapytali: dlaczego wyruszyliście przeciw nam? Odpowiedzieli: Wyruszyliśmy, aby związać Samsona, zrobić mu tak, jak on zrobił nam. Wtedy trzy tysiące ludzi z Judy zeszło do groty skalnej Etam i powiedzieli do Samsona: Czy nie wiedziałeś, że rządzą nami Filistyni? Co też nam zrobiłeś? I odpowiedział im: Jak oni mnie zrobili, tak ja zrobiłem im. I powiedzieli do niego: Zeszliśmy, aby cię związać i wydać cię w rękę Filistynów. A Samson powiedział do nich: Przysięgnijcie mi, że wy nie zwrócicie się przeciwko mnie. Powiedzieli mu: Nie, tylko mocno cię zwiążemy i wydamy cię w ich rękę, lecz na pewno cię nie zabijemy. Związali go więc dwoma nowymi sznurami i wyprowadzili ze skały. Gdy przyszedł on do Lechi, Filistyni wznieśli okrzyk, by go spotkać. Wtedy zawładnął nim duch Jahwe i sznury, które były na jego ramionach, stały się jak lniane nici, które płoną w ogniu, i jego pęta wręcz stopniały mu na rękach. Zauważył jakąś świeżą oślą szczękę, wyciągnął po nią rękę, chwycił i pobił wśród nich tysiąc ludzi. Potem Samson powiedział: Przez szczękę osła osioł na dwóch osłach, szczęką osła zabiłem tysiąc ludzi. A gdy przestał mówić, upuścił szczękę z ręki i nazwał to miejsce wzgórzem szczęki. Był potem bardzo spragniony i zawołał do Jahwe tymi słowy: Ty przez rękę swego sługi sprawiłeś to wielkie wybawienie, ale teraz umrę z pragnienia i wpadnę w rękę tych nieobrzezanych. Wtedy Bóg rozszczepił skalny moździerz, który znajduje się w Lechi, i popłynęła z niego woda. Samson napił się więc i wróciła mu rześkość i odżył. Dlatego nadał temu miejscu nazwę źródło wołającego. Jest ono w Lechi po dziś dzień. I sądził Izraela za dni Filistynów przez dwadzieścia lat.
Księgi Proroków Większych. Księga Jeremiasza. Rozdział dwudziesty pierwszy. Zapowiedź zdobycia Jerozolimy.
Słowo Jahwe, które stało się do Jeremiasza, gdy król Sedekiasz wysłał do niego Paszchura, syna Malkiasza, i Sofoniasza, syna Maasejasza, kapłana, ze słowami: Poradź się Jahwe w naszej sprawie, gdyż Nebukadnesar, król Babilonu, walczy z nami. Może Jahwe postąpi z nami według wszystkich swoich cudów i odstąpi on od nas. A Jeremiasz im odpowiedział: Tak powiedzcie Sedekiaszowi, tak mówi Jahwe, Bóg Izraela. Oto ja zwrócę narzędzia wojenne, które są w waszej ręce, którymi wy walczycie przeciwko królowi Babilonu i Chaldejczykom oblegającym was na zewnątrz za murami, i zgromadzę je w środku tego miasta. I ja będę z wami walczył wyciągniętą ręką i mocnym ramieniem, z gniewem i z zapalczywością i z wielką furią. I pobiję mieszkańców tego miasta, ludzi i bydło, pomrą od wielkiej zarazy.
Następnie oświadczenie Jahwe wydam Sedekiasza, króla Judy i jego sługi, i lud i tych, którzy pozostaną w tym mieście po zarazie i po mieczu, i po głodzie, w rękę Nebukadnesara, króla Babilonu, w rękę ich wrogów i w rękę szukających ich duszy, i on pobije ich ostrzem miecza, nie oszczędzi ich, nie zlituje się i nie zmiłuje się. A ludowi temu powiedz, tak mówi Jahwe, oto ja daję wam do wyboru drogę życia albo drogę śmierci. Kto pozostanie w tym mieście, zginie od miecza albo z głodu, albo od zarazy. Kto zaś wyjdzie i podda się Chaldejczykom oblegającym was, przeżyje, a jego dusza będzie mu zdobyczą. Gdyż skierowałem swoje oblicze przeciwko temu miastu na zło, a nie na dobro, oświadczenie Jahwe, będzie ono wydane w rękę króla Babilonu i spali je ogniem. A do domu króla Judy powiedz, słuchajcie słowa Jahwe, domu Dawida, tak mówi Jahwe. Każdego poranka sądźcie sprawiedliwie i ratujcie gnębionego z ręki gnębiciela, aby nie wyszedł jak ogień mój gniew i nie płonął tak, że nie miałby kto go zgasić z powodu niegodziwości waszych czynów. Oto ja jestem przeciwko tobie, mieszkanko doliny, skało równiny, oświadczenie Jahwe, przeciwko wam, którzy mówicie, kto na nas uderzy i kto wejdzie do naszych mieszkań. Otóż nawiedzę was według owocu waszych czynów, oświadczenie Jahwe, i rozpalę ogień w jej lesie i pożrę wszystko, co ją otacza.
Księgi Proroków Mniejszych. Księga Zachariasza. Rozdział jedenasty. Beztroscy pasterze i ich los.
Otwórz, Libanie, swoje wrota, niech ogień strawi twoje cedry. Narzekaj, cyprysie, że upadł cedr, że wspaniałości spustoszone. Narzekajcie, dęby Baszanu, że legł las niedostępny, głos narzekania pasterzy, bo spustoszona ich wspaniałość, głos ryku lwiąt, bo spustoszona duma Jordanu. Tak mówi Jahwe, mój Bóg, paś owce przeznaczone na rzeź. Ci, którzy je kupują, zarzynają je i nie ponoszą winy, a sprzedający je mówią, błogosławiony, niech będzie Jahwe, bo się wzbogacę. A pasący je nie oszczędzają ich. Dlatego nie oszczędzę już mieszkańców tej ziemi, oświadczenie Jahwe. I oto ja sprawię, że wydawani będą ludzie, każdy w ręce swego bliźniego i w ręce jego króla, i zrujnują tę ziemię, i nikogo nie wyrwę z ich ręki. I pasłem owce przeznaczone na rzeź, dlatego biedne owce. I wziąłem sobie dwie laski, jedną nazwałem przychylność, a drugą nazwałem jedność. Tak pasłem owce. W jednym miesiącu usunąłem trzech pasterzy, lecz znużyła się moja dusza nimi, a i ich dusze obrzydziły sobie mnie. I powiedziałem, nie będę was pasł, która ma umrzeć, niech umrze, która ma być usunięta, niech będzie usunięta, a te, które pozostaną, niech nawzajem pożrą swe mięso. I wziąłem moją laskę przychylność i przerąbałem ją, by zerwać moje przymierze, które zawarłem ze wszystkimi ludami. I zostało zerwane w tym dniu.
Tak dowiedziały się biedne owce, które się mnie trzymały, że było to słowo Jahwe. I powiedziałem im: jeśli uznacie to za słuszne w waszych oczach, dajcie mi należną zapłatę, a jeśli nie, to zaniechajcie. I odważyli mi zapłatę trzydzieści srebrników. I powiedział Jahwe do mnie: wrzuć je przed garncarza, ten wspaniały zaszczyt, na jaki mnie wycenili. Wziąłem zatem trzydzieści srebrników i wrzuciłem je w domu Jahwe przed garncarza. Potem przerąbałem moją drugą laskę jedność, aby zerwać braterstwo pomiędzy Judą a Izraelem. I powiedział Jahwe do mnie: weź sobie jeszcze narzędzie nierozumnego pasterza, gdyż oto ja wzbudzę w tej ziemi pasterza, który o zaginione nie będzie się troszczył, młodych nie będzie szukał i zranionych nie będzie leczył i stojących nie będzie wspierał, lecz będzie jadł mięso tucznych i poobrywa im kopyta. Biada pasterzowi nierozumnemu, który porzuca owce, miecz na jego ramię i na jego prawe oko. Niech mu całkiem uschnie ramię, a jego prawe oko całkiem ociemnieje.
Późne księgi historyczne. Druga Księga Kronik, rozdział drugi. Przygotowania do budowy świątyni.
Salomon postanowił też zbudować dom dla imienia Jahwe i dom dla swojego panowania. Salomon wyliczył zatem siedemdziesiąt tysięcy mężczyzn, tragarzy i osiemdziesiąt tysięcy kamieniarzy w górach oraz trzy tysiące sześćset kierowników nad nimi.
List Salomona do Hurama.
Salomon przesłał też do Hurama, króla Tyru, wiadomość: jak postąpiłeś z Dawidem, moim ojcem, gdy przysłałeś mu cedry, by zbudować mu dom na mieszkanie dla niego, tak oto ja chcę zbudować dom dla imienia Jahwe, mojego Boga, aby poświęcić go dla niego, aby spalać przed nim wonne kadzidła i wciąż rozkładać rząd chleba oblicza i składać ofiary całopalne rano i wieczorem, w szabaty i w nowie i w święta Jahwe, naszego Boga, i czynić to na rzecz Izraela na wieki. A dom, który zamierzam zbudować, ma być wielki, ponieważ nasz Bóg jest większy niż wszyscy inni bogowie. Kto jednak posiada tyle siły, aby zbudować mu dom? Bo niebiosa i niebiosa niebios go nie ogarniają, kim więc ja jestem, że miałbym zbudować mu dom w innym celu niż ten, aby przed nim kadzić? A teraz poślij do mnie kogoś mądrego do pracy w złocie i srebrze, i w miedzi, i w żelazie, i w purpurze, i w szkarłacie, i w fiolecie. Kogoś, kto wie, jak ryć ozdoby i kto mógłby pracować z mędrcami, których mam przy sobie w Judzie i w Jerozolimie, a których przygotował mój ojciec. Przyślij mi też drewno cedrowe i cyprysowe i sandałowe z Libanu, ponieważ wiem, że twoi słudzy znają się na wyrębie drzew z Libanu, a oto moi słudzy mogą dołączyć do twoich i mogą przygotować drewna w obfitości, gdyż dom, który zamierzam zbudować, ma być wielki i wspaniały.
A oto drwalom i pracującym przy wyrębie drzew przekażę mieloną pszenicę dla twoich sług, dwadzieścia tysięcy korów i jęczmień, dwadzieścia tysięcy korów i dwadzieścia tysięcy batów wina i dwadzieścia tysięcy batów oliwy.
Odpowiedź Hurama na list Salomona.
Wówczas Huram, król Tyru, odpowiedział na piśmie i przesłał je Salomonowi. Ponieważ Jahwe kocha swój lud, ustanowił ciebie nad nimi królem. Dalej Huram mówił, niech będzie błogosławiony Jahwe, Bóg Izraela, który uczynił niebiosa i ziemię, że dał królowi Dawidowi mądrego syna, mającego rozwagę i rozum, który chce zbudować dom dla Jahwe i dom dla swojego panowania. Teraz zatem posyłam człowieka mądrego, mającego rozum, Huram Abiego, syna pewnej kobiety z córek Dana, którego ojciec był Tyryjczykiem, obeznanego z wykonawstwem prac w złocie i srebrze, w miedzi, w żelazie, w kamieniu i drewnie, w purpurze, w fiolecie i w bisiorze i w szkarłacie, obeznanego też z ryciem wszelkich ozdób i urzeczywistnianiem wszelkich pomysłów, które zostaną mu przedstawione, mogącego pracować wraz z twoimi mędrcami i mędrcami mojego pana Dawida, twojego ojca. A teraz pszenicę i jęczmień, oliwę i wino, o których mówił mój pan, niech przyśle on swoim sługom, a my naścinamy drzew z Libanu, zgodnie z całym twoim zapotrzebowaniem i dostarczymy ci jego tratwy morzem do Jafy. Ty zaś przeniesiesz je do Jerozolimy.
Siły robocze Salomona.
I Salomon zliczył wszystkich mężczyzn będących przychodniami w ziemi Izraela, po spisie, który przeprowadził Dawid, jego ojciec, i znaleziono ich sto pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset. Z nich siedemdziesiąt tysięcy uczynił tragarzami, osiemdziesiąt tysięcy kamieniarzami w górach, a trzy tysiące sześćset kierownikami do nadzorowania prac ludu.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.